Także witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj 25 październik. Jak widzicie, opryskiwacz za mną. Także zabiegi na chwasty, oprysk na chwasty. W miarę jest ciepło. W nocy ma być też ciepło, bo 9 stopni, także korzystamy. Nie śpimy, nie czekamy za niczym. Tym bardziej, że zboża już praktycznie wszystkie mają fazę trzech liści, bo środek stosujemy właśnie, żeby od fazy trzech liści dopiero. Także nie ma na co czekać, nie zwlekamy. Jest okienko pogodowe, nie wieje nawet tak mocno. Także no jest fajnie. Stosujemy pakiet jesienny na chwasty od UPL, Mertil plus Lob. I na próbę wzięliśmy na 2,5 hektara nowość w tym roku, to wyszło Cezaro. Także no zobaczymy, jak to wyjdzie. Mertil sprawdzony od 3 lat, jak na razie nie można złego słowa o nim powiedzieć. Ładnie chwasty bierze. Od miotły aż po tomkę ościstą, po mak polny, tak naprawdę no czyściutko jest na polu. Więc bardzo fajnie. Zobaczymy, jak po Cezaro. No Cezaro jest tego typu plus tego środka, że można go stosować już od pierwszego liścia. Nie trzeba czekać koniecznie na te 3 liście, tylko już od pierwszego liścia, więc jest większe prawdopodobieństwo na to, że no uda nam się złapać dobre okienko pogodowe. No ale mówię, no Mertilem 3 lata pryskamy, no i zawsze się udawało, także no i teraz też jest fajnie. Udało się trafić.
Zobaczymy, jak Cezaro podziała. No jak podziała porównywalnie, no to myślę, że w następnym roku wejdziemy już w Cezaro. Bo raz, że to jest trochę tańszy, a dwa, no mówię wcześniej, można mniejsze ryzyko na to, że nie trafimy z pogodą po prostu. No bo różnie może być. No mamy końcówkę października, tak na dobrą sprawę mogłoby cały czas padać albo mrozić. Tego nigdy się nie da przewidzieć, a jakby nie patrząc pod koniec września, no ta pogoda jest bardziej przewidywalna. No jest na pewno dużo cieplej. Tutaj zmieniamy na sekcję. Zamiast mieszadła rozkładamy i jedziemy. A ogólnie godzina 16. Taki, można powiedzieć, że zaraz wieczór. No i kolejny plusik trzeciej wajchy. Na zakrętach można sobie jechać powolutku, jedyneczką, a pracować trójką. Nie ma konieczności wajchowania, zmieniania skrzyni wolnej na szybką i odwrotnie, tylko aby cyk i mamy już wolne biegi, cyk i mamy szybkie biegi. Także no to jest naprawdę bardzo na plus. Jedna z lepszych przeróbek mi się wydaje. Bardzo dużo to pomogło. W transporcie też na pewno bardzo to pomaga. Szczególnie gdy mamy coś ciężkiego do przetransportowania, to jednak łatwiej jest się rozpędzić z tą trzecią wajchą, niżeli tylko i wyłącznie manewrować jedną od biegu. No i przy pracy w turze też to dużo daje, bo na przykład mamy gdzieś daleko belkę, możemy sobie jechać załóżmy czwóreczką, a potem z belką już wracamy dwójką, żeby tak nie szarżować. Bo wiadomo, to jest tylko Władimiriec. Także mówię, no bardzo polecam. Dużo roboty nie ma. Tak naprawdę to wszystko na chłopski rozum. Idzie to zrobić. A naprawdę wygoda jest i to nie mała. Nie wyobrażam sobie teraz go nie mieć na trzech wajchach. Zresztą zaraz, zaraz wam to zademonstruję tutaj, o. Dobra, dojeżdżamy. O, cyk, tutaj, żeby nie wjeżdżać na łąkę. Zmieniamy na wolne, mamy jedynkę. Powolutku sobie wykręcamy. A tak to trójką byśmy musieli na półsprzęgle trzymać. Też to do kitu, no nie chyba. O, pyk. I już się wykręcamy. Do tyłu cofamy. I jest pięknie.
I już, i cyk. Mamy już szybkie biegi, załączamy i jedziemy. Zobaczymy, czy mi się to dzisiaj uda opryskać te 3 hektary. Nie wiem. Jest godzina 17:30, już słońce zachodzi. No jedną beczkę na pewno jeszcze zrobię, a czy jeszcze coś dalej, to nie wiem. Ogólnie to nie jest mój pierwszy wyjazd z... O, koniec cieczy. To nie jest mój pierwszy wyjazd z opryskiwaczem, bo już raz na jęczmieniu byłem. Tutaj na pszenżycie zresztą też. Bo pryskałem na mszycę. Wbijemy sobie tutaj znacznik, że w tym miejscu było zakończone. I tutaj się potem cofnie. I będzie elegancko. O. Widzimy się, ludziska, chyba w następnym dniu już, bo dzisiaj to już ściemnia, więc będzie słabo na kamerze widać. A ja jeszcze coś tu podziałam. Trochę jeszcze popryskam. No i ostatnia beczka, moi drodzy. Jedziemy. Godzina 13:30 dnia następnego. No i kończymy opryski na chwasty. Zostało hektar 10 żyta. Także miejmy nadzieję, że wszystko się uda i da radę opryskać. Trzeci bieg, wałek i ciśniem.
Żyto siane 20 bodajże 4 września. No i tak na dzisiejszy dzień wygląda. To faza trzech liści taka zaawansowana. Także idealny moment na oprysk. Na Mertila oczywiście, no bo Cezaro to już można było dawno pryskać. No ale tutaj akurat idzie Mertil. Cezaro wczoraj wszystkie wypryskałem już działki. 2,5 hektara. Dobrze ludzie, także myślę, że w tym vlogu to by było na tyle. Jak się podobało, zostawcie kciuki w górę. Jakiś komentarz. I do następnego. Na razie, cześć.